Pani burmistrz, Rada Miejska w Lubawce jednogłośnie przegłosowała o zmianie planu przestrzennego zagospodarowania. Centrum logistyczne mogłoby powstać w Lubawce?
Całe działania zmierzają do tego i zmierzały do tego, żeby właśnie w Lubawce powstało to centrum logistyczne. Przypomnę, że to dosyć długo trwało, ale nie z naszej winy, bo te działania żeśmy rozpoczęli w 2016 roku i studium, bo musieliśmy zrobić najpierw studium, to była decyzja wojewody dla całej gminy, to też trwało sporo czasu. Dopiero studium żeśmy zatwierdzili w 2018, już nowa rada ta w 2018 albo 2019 zatwierdziła już, tak ten czas leci szybko, że nie do końca pamiętam dokładnie. I później po zatwierdzeniu studium można było przystąpić do planu. W planach, no tak jak przy uzgadnianiu jest dużo racji, dużo opinii do wzięcia pod uwagę. Pierwotnie na przykład ze 100 hektarów przeznaczonych na to centrum logistyczne musieliśmy okroić to centrum do prawie 70, bo Park Narodowy na przykład kazał nam zabezpieczyć te 30 kilometrów na pas dla migracji wilków i nie można było w żaden sposób wynegocjować zmniejszenie tego korytarza. Też później nas wstrzymały prace na S3, dopóki one nie ruszyły. Generalna Dyrekcja przyblokowała nam wyrażenie zgody uzgodnienia tego planu. Dopiero jak się pokazały plany, wiadomo było, gdzie ta S3 będzie dokładnie przebiegała na naszym terenie. Dopiero poszły już tak z kopyta, jak to się mówi potocznie, prace nad zakończeniem tego planu. Fantastycznie, że udało się w lutym zatwierdzić i że to jest jednogłośnie zatwierdzone zmiana MPZ-u w zakresie właśnie możliwości stworzenia tam centrum logistycznego, bo
Co to będzie oznaczało dla Lubawki?
zmiana sposobu użytkowania tego terenu na centrum logistyczne umożliwi tam na terenach do tej pory rolnych, gdzie nie można było nic wybudować i podatek był tylko za tereny rolne, będzie można już z mocy prawa zrobić przekwalifikowanie tego terenu na teren przemysłowy. Ona jest inna stawka automatycznie już na dzień dobry, ale później umożliwi ściąganie tutaj przedsiębiorców, którzy będą chcieli właśnie uruchamiać w tym centrum logistycznym podmioty swoje gospodarcze, które Budując hale, bo też są tam dopuszczone hale, te hale będą też opodatkowane nie podatkiem od mieszkania, tylko od działalności gospodarczej. To jest ta najwyższa stawka.
To wszystko do urzędu, do pieniążki, do...
Tak, to jest do kasy, do budżetu, to jest po stronie właśnie wpływów. Trzeba mieć wpływy, żeby mieć dochody. Nasz budżet jest naprawdę skromny jak na taką społeczność, bo zakładów pracy praktycznie nie ma. Lubatex, Gambit, Apex i koniec właściwie to jest z dużych zakładów pracy. To była jedyna dla mnie realna szansa, żeby zwiększyć wpływy podatkowe do naszego budżetu, a tym samym przeznaczać je na potrzeby nas, mieszkańców gminy Lubawka.